Już jednych z hangarów.
Ale zamurowane, no to jak?
Żeby tak. Tam są osoby. Siemaneczko, z tej strony DawidekExplorator. Dziś jesteśmy na opuszczonym tabor kolejowym. Ze mną jest Seba Urbex i stary rowerek z, można powiedzieć, zakładu, zakładu tego usługu gospodarczego, jak to tam było. Znowu z tym rowerkiem. I tak, szukamy wejścia. Na terenie coś tam słychać, więc ten, ale już widzimy bardzo ciekawe rzeczy. Po pierwsze, tam, nie wiem czy widzicie akurat tam, tam
A ciebie.
ten mówi o badziewu, a tam, a w ogóle jedzie sobie pociąg, a tutaj mamy towary, wagony towarowe. Nie wiem czy to widać, mam nadzieję, że widać.
Było słychać tam piłę łańcuchową na terenie i rozmowę. No zobaczymy, jak to będzie. No, na razie sobie szukamy wejścia tutaj.
No. Ogólnie tam pisze, że jest obiekt monitorowany, ale wątpię, żeby był obiekt monitorowany.
Nie wiem, ja tam kamer nie widziałem.
Ja tak samo. Dobra, no to szukamy wejścia. Zapytacie się pewnie, czemu w ogóle taki wstęp, że szukamy wejścia, a nie wbijamy. A tak sobie po prostu tak jakoś, żeby urozmaicić nasz oto odcinek. Jeśli tutaj nie będzie żadnego wejścia, a wątpię, że będzie, to będzie trzeba przeskakiwać tam przez bramę. Ja tu ciągle jestem wpatrzony tutaj, a to z tego względu, bo jest. No. I możemy robić to, co mamy dzisiaj robić. Dzisiaj naszym celem jest zobaczenie paru dobrych hal z wyposażeniem. Parę chyba ile tam było, z dwie lokomotywy, czy tam lokomotywę po prostu. No i w sumie to było tyle, na tyle. Jakoś więcej celów ja nie mam. Nie wiem, jak z Sebą jest.
Nie.
Chyba mamy podobne cele, nie?
Tutaj zapłot no.
Nie wiem.
Ja nie wiem.
No to zapnij. Czekaj.
Zapnij oba, co ty na to? Więc chętnie sobie zaraz podejdę, widzę tam kolejny obiekt. Ale do tych wagonów raczej sobie podejdziemy, co nie Seba?
Później się
A ja sobie zaraz podejdę do nich. O kurwa. Co mi się wydaje, że ta budka chyba jest pusta, wiesz?
Myślisz?
No tak coś, tak myślę, nie?
Ogólnie to pozdrawiam Urbex Sosnowiec, bo on tutaj był.
Ja też pozdrawiam. A ja pozdrawiam mojego kolegę, który ostatnio gadał mi coś właśnie o tym miejscu. Tak a propos. A Seba zaproponował, żeby pojechać tu. Gadał mi o tym miejscu, że chciałby tu pojechać. Niestety nie z nim, ale szkoda trochę. Ale może to jakiś nadrobię z nim z jakiejś innej urbexy. Nie? Jak na razie kierujemy się w stronę dalszych, w stronę już jednych z hangarów. Ja tu wyciągnę może lampę już powoli. Co ty na to? Ej, to jest zawsze. O, stary, ej, to jest dobre, dobra, ja tu foty robię na razie, dobra? Parę udanych miejsc się zrobiło ostatnio, więc tak jakby nie ma problemu, tak? Muszę wam się pochwalić trochę. Wczoraj jakoś, nie, wczoraj jakoś zrobiliśmy dwa urbexy i to też przez przypadek, więc no. Ja robię na zapas, tak jak mówiłem. Ja robię za zapas, ale fajny w ogóle Patryk jest tu. Pozdrawiam Patryka Scotta. A tak a propos tej całej hali, to jak myślisz, co tutaj znajdowało się? Jeszcze to nie mamy pewności, co tutaj się znajdowało. Niestety. Ale widzimy buta w ogóle, zauważyłem to. Trochę zdjęć się przyda. Bardziej mnie ciekawi góra i ciekawi mnie tam, bo jest zamknięte. Co to zamknięte? To musi być fajne. Co mi się wydaje, że tu były te, jak na Fabloku, wiesz?
Jakbyś to powiedzieć?
Biura?
Nie, nie, nie. Ej, biura, choćby biura mogą być tu faktycznie, ale bardziej miałem na myśli jakieś części od kolejowe, nie? Nie wiem, po koła, po jakieś sprzęty różne, nie? Ale fakt faktem, podobne też konstrukcje, widzisz? Tak a propos Pablo, to faktycznie może to się sprawdzić. Bo jak widzimy, mamy podobną konstrukcję. Nawet nie wiem, czy na wzór tego. O, nie. Patrz tu.
Już się wystraszyłem.
A, tu są drzwi. Czy zawsze...
Byśmy chcieli przejść.
Co?
Byśmy chcieli przejść.
No. Znaczy, to nie jest działające, to chyba widać jakby. To już totalnie widać, że to nie jest działające. No, ale bardziej mnie zaskakuje, że coś jest na terenie, tak? No tu w ogóle jakaś książka jest.
No to wygląda.
Jak wygląda, no jak to jest przecież opuszczone? Są jakieś... Co to jest? To chyba jakaś książka do matematyki. No chyba tak. Nie jestem za pewien. Bardzo przepraszam jeszcze na mój katar. Niestety to nie ode mnie zależy. Niestety to zależy ode mnie. Gdzie łażę, kiedy, po co, gdzie, jak. Znaczy... Ale... Tu toaleta jest, nie? No tak nic. A tu? Takie coś. Jeszcze wam chcę coś powiedzieć zaraz. A to zaraz do tego przejdziemy. Cały tabor robi... Mi się wydaje, że to nie jest chyba na terenie, wiesz, tylko koła. Tak mi się wydaje.
Piła?
No. Tak mi się trochę wydaje. Nie, ej, patrz. Cała papierologia. A oczywiście Leszek jest zrobiony, tak? Widzimy, czy ktoś tu się na piwku przesiadywał. Znaczy no.
Słyszysz to pytanie? Nie jest alarm, tylko zastanawiam się, co to jest, nie? Wiesz co, mi się wydaje?
Tam już chciałem kręcić.
Znaczy, może tu jest coś, może na terenie jest po prostu coś działającego, może. Nie wiem, no. Jest to całe zaopuszczone niestety, jak widzicie. No, Pablok a to, no to jest różnica, tak? Przyznajcie.
Mam trochę stresa załapać, nie?
Co?
Mam trochę stresa załapać.
Nie, nie. Najwyżej będziemy spierdzielać. Znaczy ja chcę zająć się trochę tą...
Rowerami,
Co?
nie jestem rowerami.
No tak, no to już gorzej.
No widziałem, że tam ktoś wszedł, nie?
Gdzie?
No w tej hali tam chyba coś widziałem. Z hali jakiejś, w środek.
Co ta hala jest opuszczona, czy nie?
Nie wiem, gościu tam wszedł. Pokazywałem się na zdjęciu.
No. A co jaki gościu ten? Ej, to jest drabina.
Tak, tu? Tak. Dobrze, to dobra, idziemy i wyjdziemy stąd.
Tak patrzę, obczajam teren. Co? Aha, bez beki, no. Nie, bo usłyszał o dachu, to już kurde, chłop za nie mówił, nie? Znaczy, jakieś ciekawsze rzeczy bardziej, no. Ciuchcia, a chodzenie po terenie, no to trochę tak mi się wydaje, że ten... A jakoś na Pabloku to jedynie co wchodziliśmy, to wtedy co uciekaliśmy, więc wiadomo, nie? Tylko też, żebyśmy nie musieli tu stąd spierdzielać jakoś.
Nie no, zamurowane, no to ja... Na pewno opuszczone.
No, a widzę właśnie. Ale jakoś tam wbił, nie? Mi się wydaje, że coś jest obok, wiesz? Ale tam jest obok. Ja nie dam wiary po prostu, nie? Coś musi być tam obok.
No wiesz co?
No. Pociąg, pociąg, pociąg. No, co?
Ja bym się z nim tam później nie wrócił.
Po te rowery.
No, popatrzeć.
Znaczy, mi się wydaje, że nikt nie zawali.
No bo wiesz co?
To od razu ci mówię. Znaczy, wiesz. Wiesz co chodzi, nie? No nie wiem, no, a kurwa, opie, co tu się...
Właśnie.
Pamiętasz? Kolejowy ten, policja kolejowa. Nie, jak to mówiłem? Że ochrona w pociągu.
No i mówisz, to jest tylko ochrona, a ten
No. Beka była. Dobra, no to ja idę do ciuchci, widzowie. Ciuchcia zawsze na nice. Mi się wydaje, że pierwsza wejdziemy se tutaj. Nie wiem po co do towarowego, ale jakoś, nie wiem, korci mnie, żeby do tego wejść. Nie wiem tak po co, ale korci. Jak widzimy, nie wiem po co ja tu wszedłem, bo to jest zwykłe puste, no ale ciuchcia jest ciuchcia. Ja no, chyba do niej? Czy nie? Chyba się nie da, wiesz? Nie oknem. Jedyna opcja jest oknem.
Słyszysz to?
No.
Nie podoba mi się.
Bardzo. Nie da się. Do maszynisty da się. No do maszynisty wejdę. Nie wiem jak ty. Ale porozgada... A nie, da się. Czekaj. Wow. Ej, no trochę powiem ci... Sus, no. Opuszczony pociąg. Nieźle. Tutaj spano, wiesz? Widzisz? Tutaj spano. Tutaj nie wiem niestety co. Ale powiem ci, jednak warto było, żeby wejść tu, wiesz?
Mhm.
Tak szczerze.
Mi się bardzo nie podoba ten dźwięk.
A wiesz skąd to dobiega? Tu jest maszynista. Wiesz skąd to dobiega?
No.
Z tej hali. To mi się bardziej nie podoba. To z tej hali wybiega.
Właśnie coś jest stoi.
O.
Chyba że po prostu coś jest tam obok.
Może. To jest chyba silnik, nie? To jest chyba silnik.
A możliwe.
Raczej powiedziałbym, że tak. Widzowie, powiedzcie, co to jest. To jest chyba silnik. Ale nie jestem pewien.
Ja myślę, że to robić
Tak, to powinien być silnik. Więc on tam będzie zmieniał kartę. Ja idę jeszcze porobić tu parę fotek. Bo szczerze bardzo ciekawa ciuchcia. Lokomotywa, no ja mówię ciuchcia, tak, ale no to jest lokomotywa, tak. Pójdziemy sobie dołem, łapaj ta. O. Nie wiem, robić czołgacza? Nie, bo w sensie co?
No, dawaj.
Tak? Dobra. A. Nie chcę coś się ujebać jakoś. Maszyny. Jestem po drugiej stronie i chcę iść do tej lokomotywy. Bardzo mnie niepokoi te dźwięki, które tam są. I to ogromnie niepokoją. Znaczy...
Bardziej chyba troszeczkę się zajmiemy już powoli nie lokomotywami, tylko trochę już budynkami, tak powoli. Wiesz co, nie podoba mi się, bo to z tej hali jakby.
No.
Wiesz?
Działające.
To działające?
No widziałem otwarte.
Tak?
Tak.
Aha. A ktoś tam był? Był kiedyś?
W środku hali?
No.
No to pokazywałem ci zdjęcie, że tam ktoś wlazł.
To.
No nie widziałeś na tej stronie, no.
A. No to tam jest to najciekawsze, tak? No to niestety nie przejdziemy chyba tam, widzowie. Czy to jest oficjalnie... To działa. Nieźle, nieźle, widzowie. Tam są osoby. Co jest? Nie, adrenalina. Co jest? Ej, nie biegnij, nie biegnij. Czekaj. Od nas nie zauważyli. Sprawa urosła trochę. I tak, oficjalnie będziemy próbować wejść do obok budynku, jeśli tam też nikogo nie będzie. Jeśli ktoś tam będzie czy coś, no to po prostu się zwijamy stąd i to by było na tyle z odcinka. Taki jest nasz plan. Zobaczymy, jak on wypali. A jeśli chodzi o ten budynek, to chyba w nim coś odnawiają w tym momencie, bo jest otwarty to raz, a dwa, no słychać roboty jakieś.
Raczej nie.
Co?
Raczej nie będziemy chodzić.
No nie, ale ja chcę iść do tych zbiorników, wiesz? Po tej drabinie chcę. Głupi by tylko nie weszedł.
To ja bym nie wchodził.
Czemu? Jest opuszczone, widać przecież. A, będziemy mieć widok. Tą halę opuszczoną. No.
Tą halę opuszczoną, ale jakoś nie widzę robotników w środku czy coś. Widzę ułamek auta z tego. Jakieś? Tam są parę aut chyba. Znaczy... Chyba, że mi się po prostu wydaje. Na razie i tak stąd nic nie widzę. A wiesz. Czy tam jest jakieś drugie auto, wiesz? Już stąd jakoś widzę drugie auto.
To nie robią po prostu w środku tej hali małej tutaj? Czy w tej dużej robią?
Chyba w tej małej. Kurde, dobra, ogarnijmy się. Próbujemy najwyżej nas coś zrobimy, tyle. No i ten nie ma, bo ja stąd też...
Popatrzmy jeszcze raz, czy po zejdzie stamtąd.
Dobra. A auto jest. O, ale... Nie wiem, czy przypadkiem... Jak oni tu wjechali? Muszą już od dawna tu być, wiesz? Czujesz to auto? Ty ciuchci... To... Znaczy, do tej ciuchci to ja wejdę raczej. Jak będzie otwarta. Bo raczej nas nie powinni zobaczyć, tylko gorzej jest właśnie zamknięta. No. Sprawdzić do tej ciuchci. Czy jest też zamknięta? Niestety tak. Bo nie ma tu jakiegoś wyjścia. Co tam było? Co tam było?
Tam pracownik.
Pracownik?
No. Kamizelce się.
Wie? Nie wiem, czy widzisz tą kamerę. A chciałem tutaj się wbić, no ale... Co? No. Ja ci mówię, dobra widzowie. Co? Kończymy już, nie?
Nie wiem, może po prostu nie idziemy.
No ja bym później wrócę. Nie, zobaczymy. To było na tyle, ja już kończę. Siemano.